Dzień dobry. Zaczynamy nową grę na weteranie. Zagramy sobie, nie wiem dokładnie ile poziomów. Będę chciał sobie tego odblokować. Dopiero przy dwunastym, no to super. Dobra, no to lecimy. Pierwszy poziom, weteran. E, już wiem, bo już na kanale jest cała gra. Całą grę przeszedłem, więc e, no.
Archers ready?
Mam, a w sumie trudno. No i pierwszy achievement zaliczony.
Might and magic.
Ko- pierwszy, pierwsza eliminacja, więc nie jest źle. Kurde, nie teraz. Bo po prostu... Okej, mamy tych rekrutów, fajnie. Yy, po prostu wrzucam, bo wiem, że yy, będzie chciało dużo osób może kiedyś zobaczyć streamy z tej gierki, dlatego trochę trzeba zacząć. Yy, no i potem yy, zobaczymy, co dalej będzie z tym, jakby to ładnie powiedzieć, yy, z tymi poziomami po prostu, z weterana. Dlatego, no, dlatego nagram krótki odcinek dzisiaj. Oho. E, Z weterana z Kingdom Rush, na razie jedynki. No i co? No i potem zobaczymy, czy ta seria się przyjmie, czy nie, bo jestem ciekaw po prostu, czy będziecie chcieli jeszcze raz. Okej, dobra. Czyli na magików nie będzie... Będzie słaby, więc fajnie. Dobra, trzech idzie, no to zaraz. Dobra, okej. Dobra. Następny. A, w sumie możemy, ale pierwszy poziom to bawimy się owcą. Bawimy się łowcą. Oj, oj, oj. Jest problem. Dobra. Dobra, zginął. Zginął. Elegancko. Dobra. Niech przejdą. Mamy trzy achievementy, więc fajnie. Dobra. Elegancio. Ale wyglądało wszystko. Czyli nie może... Nie możemy, brakuje nam. A i tu magika, ale nie możemy, więc... No. Grając tylko łucznikami i tymi. I magami. Udało się jakoś przejść ten poziom. Mamy wygraną.
Dobra. Yy, poczekajcie, co byłoby dobre? Dodatkowe. I to. O, no i git. I na razie jeden poziom. Zobaczymy, jak to się przyjmie do następnego.